Loco Italia. Loco Italia. Loco Italia. Loco Italia. Loco Italia. Loco Italia.
Ciao, witam Was z mojego drugiego domu, czyli z Italii. Tak zaczyna się drugi etap moich osobistych podróży pociągiem po Włoszech, czyli Loko ITALIA. Gdzie dokładnie jestem? No jak widzicie, jestem nad morzem. Miejscowość, myślę, że większości z Was jest znana, a jaka konkretnie, dowiecie się niedługo. Niedługo też dowiecie się, co zamierzam zwiedzić, a jest tego trochę. Przez 2 tygodnie będę eksplorował znane i mniej znane obszary zarówno regionu Emilia-Romagna, jak i Marche. Oczywiście muszę spróbować lokalnego przysmaku z Emilii-Romanii, czyli piadiny. Już kawałek odgryzłem, ale tego akurat nie widać. No oczywiście pyszna. Polecam jak najbardziej. Piękny księżyc świeci. Nie wiem, jak mnie słychać, bo może szumi tak konkretnie, więc pewnie mnie zagłusza, ale liczę na to, że chociaż część mojego głosu słychać. Ale morze jest piękne. Morze, plaża. Zaraz zobaczycie coś jeszcze. O. To światło tam to nie jest słońce, tylko latarnia. A tutaj mamy dosłownie las parasolek, co w tak popularnym kurorcie jak ten jest po prostu normą. To na razie tyle.